Hello!
Hello!
I am Lucy.
I am Zuzia.
Dzisiaj pokażemy Wam ciekawe crafty halloweenowe, a będą to duszki latające. A co potrzebujecie do zrobienia duszków? Potrzebujemy, proszę bardzo, taśma klejąca.
Taśmy,
Potrzebujemy o, baloniki.
balonów,
Potrzebujemy o, <laughs> Zuzia nie wie, co to jest. E, jest to gaza.
gaza,
Gaza, gazę. Gaza to jest taki ala bandaż, coś takiego. Gazę, tą gazę kupiłam w aptece za trzy złote. Ok, bardzo ważne, jeżeli chcecie, żeby wasz dół był duży, żeby ta gaza była duża. To jest gaza, proszę bardzo. O, o, duża metróweczka. Do tego potrzebujemy
mąki ziemniaczanej.
mąka ziemniaczana. Będziemy robić coś, co się nazywa krochmal. Zuzia, wiesz, co to jest krochmal? <laughs> Ok, krochmal to jest um, taki jakby klej. Kiedyś się krochmaliło, wszystko się kiedyś krochmaliło. E, I potrzebujemy butelkę albo słoik, coś, co będzie bazą naszego, e, naszego ducha, ciepłą wodę, e, łyżkę i miskę. And we are ready. Ready?
Ready.
Ready. No dobra, okej. Okay. Zaczniemy, słuchajcie, od y, mikstury czy balona?
Mm, mikstury.
Mikstury, dobra, zaczynamy od magicznej mikstury, dobra, okej. Czyli do magicznej mikstury potrzebujemy na oko, uwaga, łyżka, łyżka, proszę bardzo, mąka ziemniaczana, wsypujesz, moja pomocnico, yy, jedną, nie, jedną łyżkę, taką porządną łyżkę mąki ziemniaczanej, okej.
Mąka ziemniaczana.
Dobra, a to jeszcze jedną.
Jeszcze?
Okej. No i teraz, tak jak mówiła moja mama, a nie jestem ekspertką krochmalu, ale troszeczkę ciepłej wody, ok, i Zuziu mieszaj.
Mieszaj.
Mhm.
No i chyba
Ok.
będzie z tego taka mikstura.
Mhm. Jest ok? Dobra, ok. Nie ma grudek?
Nie.
Dobra, to wlewamy teraz więcej. Ok. Dobra, ja myślę, że można jeszcze dodać takie trzy duże łyżki.
Trzy.
Trzy, żeby nasze duchy były na sztywno.
Dobra.
Ok.
Dobra.
Albo nie, tu. Ok. Dobra, mieszamy.
O.
Mhm.
Jest
Tak?
Tak. O. <laughs>
<laughs> My będziemy na sztywno.
No, będziemy.
Tak? Pokaż. O, dobra. Okej. Dobra. A nasz krochmal, mikstura gotowa, więc bierzemy naszą gazę. Proszę bardzo. Ok. Proszę bardzo. I wkładamy, namaczamy naszą gazę w naszej miksturze. Ok.
Nasze miksy.
W naszej miksturze. Proszę bardzo, Zuziu, drugą tam dorzucisz. Mieści się?
Tak.
Okej.
Da się radę.
Mhm.
To wszystko już wstrząknęło, nie ma mikstury.
No to dobrze. To zostaw to w misce. Niech to sobie tak o ładnie tutaj um, czeka na nas. A my się zajmiemy balonikami. Dobra, teraz czas na baloniki. Dmuchamy baloniki, to będzie głowa naszego y, ducha. Może być większa, może być mniejsza. Up to you. <laughs> Już gotowy? <laughs> Okej. Uhu. Ja więcej nie dmucham. <laughs> Okej. Zuziu, potrafisz zawiązać? Dobra. Okej. <laughs> Taki ma być?
Nie, <laughs> zaraz będę.
Taki czy większy? Dobra, to dmuchaj. Dobra. Okej. Okej. I teraz musimy przymocować nasz balonik do butelki, do wazonu, czegokolwiek chcecie, przy pomocy taśmy. Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Nasze balony są już gotowe, to teraz czas na gazę. Tam, taradam! <laughs> No dobra, Zuzka. Um, no. <laughs> Okej. Możesz troszeczkę wydusić nadmiar wody. Okej. Właśnie tak, żeby nam się nie lało po rękach. I rozkładamy naszą gazę. O, tak jest. Teraz z tej małej gazy musimy zrobić dużą gazę. No to teraz uwaga, nasze gigantyczne pajęczyno duchy lądują na naszym balonie. Więc okej. Cyk, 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 cyk. Uhu.
Eee, pająk!
A, no i teraz słuchajcie, musicie go sobie poukładać w taki sposób, jak, jak chcemy.
Chcemy.
Oczywiście, że tak. Więc go sobie tutaj ładnie rozłożymy. Nasze duszki teraz potrzebują trochę czasu w samotności. Tak, z jakieś dwadzieścia cztery godziny sam na sam. Więc zaniesiemy je, słuchajcie, albo do łazienki, albo w jakimś miejscu, gdzie będą bezpieczne. Okej, Zuzka? Dobra.
Żeby pies nie zjadł.
No i żeby pies nie zjadł i żeby kot nie zjadł. Ee, tak.
Tak.
<laughs> Więc my zabieramy nasze duszki w ustronne miejsce i spotykamy się, jak już będą suche. Ok?
Hello!
Hello! Słuchajcie, wróciliśmy po dwudziestu czterech godzinach. Nasze duchy wyglądają fantastycznie, tu już prawie jeden gotowy. A no to teraz musimy ten balonik w środku mm, pęknąć.
Pęknął.
Dokładnie tak. A jedna rada. Najlepiej duszki położyć na papierze do pieczenia, żeby go potem łatwo było e, oderwać. No to co? Pękamy baloniki, ok? I teraz tak, nie możemy pęknąć balonika w ten sposób, bo nasz duszek się zapadnie. Trzeba to zrobić ostrożnie i powoli, więc albo używam do tego patyczka szaszłykowego, albo nożyczek i najlepiej zrobić taką little tiny hole e, blisko e, supełka. To co, Zuśka, podejmiesz się tego wyzwania?
Tak.
Dobra, patyczek?
Proszę pani, jestem.
Ja mam zrobić? Okej, no dobra. Dobra, czy pacjent się obróci? Pacjent duszek, proszę się obrócić. Okej, okej, ale tak na plecki poproszę Ciebie.
Tak o?
A, tak na plecki. Tak jest. Okej, no i dobra, i robimy dziurkę.
Się boję.
Mm, ja też. <laughs> O, zrobiłam. Dobra. I teraz powolutku to powietrze wy, wy, wylatuje i a, zaczekamy. <laughs> Ups. O!
O!
Zobaczcie, tam. A! Wychodź, baloniku! Woohoo! Zobaczcie. <laughs>
A tu- tutaj troszkę ten.
Okej.
Gdzieś tak wiem.
Dobra, lecimy teraz z duszkiem numer dwa. Okej. Nasze duszki są już prawie gotowe. Udekorujemy je teraz pięknie. Czego potrzebują, Zuzia? Oczu. Okay, so let's go, the eyes. A, możemy je namalować albo możemy je przykleić. Dobra, nasze duszki są już gotowe. Na ready, steady, go. Dum, dum, dum. Ok, zobaczcie, są mega sztywne. Można je przestawiać, kłaść w różne miejsca. Uh, ok.
No.
Więc wydaje mi się, że świetna dekoracja na Halloween. Latające duszki. Okay.
Można je powiesić na linie.
Możesz je powiesić. Oczywiście, że tak. I możesz je powiesić nad łóżkiem, albo na schodach, albo no na drzewie chyba nie. Okej, dobra.
Na drzewie chyba nie.
No nie, bo deszcz może padać. <laughs> No duszki nie lubią, e, nie lubią deszczu. Nie, nie. Okej. So, woo! Okej.
Mój nie wie, co robi, bo ma zeza.
Tu ma zeza. Dobra. Hej, hej. Jeżeli Wam się podobało, please subscribe our channel, Helen Doron Piła i happy, happy, hello, happy Halloween.
Win!
Bye bye!
Bye bye.